To w ogóle jest po prawej stronie.
Te tytuły filmów tam z kamienia może wziąć ewentualnie i te napisy wszystkie. A mam takie pytanie, czy ten, czy, czy ten człowiek, który, który, że tak powiem, tą, tą melodię na wzór hymnu podczas opuszczania trumny puszczał, jest tu taki ten człowiek? Był pan na pogrzebie? Tak, taka była melodia, taka właśnie. Ta, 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 ta.
Nie, jeszcze Polska.
Tak, tak, no ja wiem, ale ona jest taka przerobiona troszeczkę, nie? A czy ten człowiek tutaj jest?
Ale to, to była, proszę pana,
Ona była odtwarzana parę razy w Radio Maryja, to, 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 to tam.
ale to, to, to był, byli żołnierze
Nie, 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 to ktoś odtwarzał z tego, ktoś z płyty to odtwarzał. Nie, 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 to odtwarzał ktoś z płyty.
Aha.
Nie, nie, ja nie wiem, jaki to jest utwór, ale to...
Jeszcze Polska, tylko tak
To jest oparte o, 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 że tak powiem, Na motywach naszego, naszego hymnu.
na motywach.
Tak, tak. To było kapitalne, jak to trumnę opuszczali i wtedy to właśnie. A to nie trzeba śpiewać, to trzeba.
Tak dużo nas.